Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku. Remont silnika, czyli część druga remontu mojego fazera. Tak jak mówiłem, przechodzimy sobie dzisiaj do części drugiej, dobieramy się do silnika. Zanim to nastąpi, troszkę informacji, tak jak przypomnę Wam, co będziemy robić, na czym to będziemy robić i czemu. Jedziemy. Jak mówiłem wcześniej, mój fazer dobija 100 tysięcy, czas oddać go na serwis. Mówiłem Wam, że ja nie mam tyle umiejętności, czasu ani warunków, żeby to robić. Postanowiłem oddać motocykl do serwisu, no a jedyny serwis, któremu ja ufam osobiście, to jest ap-moto w Katowicach. Jeden z największych serwisów, działa od prawie 10 lat. Goście z pasją, znam właściciela osobiście już naprawdę od lat, nawet jego rzeczy występowały już u nas w odcinkach. Także dam jemu, bo wiem, że jak oddam jemu, to będzie zrobione dobrze od A do Z, nie będę się musiał absolutnie o to martwić. Rzeczy, które będziemy robić, przypominam, czyli zawory, sprawdzenie luzów zaworowych, rozrząd, wymiana łańcuszka, obejrzymy napinacz, wymienimy dekle boczne przy okazji, olej, wymienimy świece przy okazji, wymienimy łańcuszek rozrządu, ja będę zakładał DIDA, wymienimy przy okazji płyn chłodniczy, no i tak jak mówiłem, wymienimy świece z NGK. Rzeczy wszystkie swoje przygotowane mam dzięki firmie Auto Partner, bardzo fajne ceny mi przygotowane, także grzech było nie skorzystać. Artur cenowo też bardzo fajnie podszedł do tematu, także ja osobiście mogę go polecić. Miałem z nim do czynienia już nieraz. Podpisuję się zupełnie pod tym, co robi. To jest jeden z największych serwisów w Katowicach. Spokojnie możecie sobie oddać do niego motocykl bez żadnej zmartwień. Natomiast najfajniejsze jest co? Najfajniejsze jest to, że jest minus 5 stopni. Za oknem jest pół metra śniegu, a Artur przyjeżdża po motocykl busem swoim własnym, firmowym, podjeżdżają, zabierają motocykl w czystych warunkach, profesjonalnie zawożą do serwisu. Zresztą, co Wam będę dużo mówił. Zobaczcie sami, jak to działa. Kilka dni minęło, udało się do niego dobrać. Rozebrany został na części ze mną Artur, właściciel ap-moto, szef całego tego biznesu. Jak widzicie, tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest przydrożny garaż, tylko to jest serwis, gdzie ludzie robią na poważnie z pasją. Przejdźmy do samego motocykla, tak jak Wam wspominałem, do roboty były gaźniki, był rozrząd, sprawdzenie luzów zaworowych, łańcuszek rozrządu. Jak widzimy tutaj, ja Wam to potem z bliska pokażę. Zostało to już rozebrane, mamy rozpisane luzy zaworowe. No tu Artur, jak to wychodzi?
Mamy zmierzone luzy zaworowe i niestety wychodzi na to, że dużo zaworów mamy ciasnych. Niestety nie mieszczą się już w tolerancji, także musimy tutaj podregulować zawory i ssące, i wydechowe. Będziemy zrzucać wałki do wymiany łańcucha rozrządu, także przy okazji ściągniemy szklanki, powymieniamy płytki. Płytki są bardzo malutkie, 7,48, spieki metaliczne. Zakładamy nowe płytki, Zakładamy wałki, mierzymy na nowo zawory, czy wszystko nam siedzi w tolerancjach, nowy łańcuch rozrządu do tego dojdzie oczywiście, komplet nowych uszczelek, także całą górę silnika będziemy mogli poskładać, jeżeli dojdą nam już wszystkie części zamienne.
Jasne, że...
No i będziemy mogli się zająć swoimi gaźnikami, które naprawdę są w bardzo dobrym stanie, jak na ten przebieg w tym motocyklu, także...
Czyli jak widzicie, 50 tysięcy kilometrów, gaźniki Artur mówi, że są ok, pokażę Wam je później z bliska, natomiast odnośnie samych tych płytek zaworowych, powiedz mi, regulacja polega na wymianach płytek, tak?
Tak, dokładnie.
Wiem, różną grubość.
Małe płytki, malutkie 7,48, które o takiej średnicy, które różnią się tylko grubością i musimy ściągnąć szklankę zaworową, gdzie pod tą szklanką zaworową jest płytka zaworowa, wymieniamy ją na mniejszą lub większą, jeżeli chodzi o grubość tej płytki i w tym momencie regulujemy ten luz zaworowy, który jest tutaj tak ważny w tym silniku.
Mhm. Sam luz. Jasne, po co to robić w ogóle?
Po co?
Luz to niby mówią, że luz to kultura pracy.
Generalnie tak. Kultura pracy, jeżeli on jest, jeżeli go nie ma, to znaczy, że jest niedobrze. Niestety luzów zaworowych ciasnych nie słychać, a może się to objawiać tym, że motocykl już ciężko odpala, na przykład na ciepło, bądź wypalają się gniazda zaworowe. Także jeżeli...
Pamiętam, była taka akcja kiedyś, koleżance ścisnęły się zawory całkowicie i wylała się benzyna, motocykl stanął na środku skrzyżowania i było po robocie.
Znam różne przypadki, co się dzieje, jeżeli chodzi o luzy zaworowe. No, gorszy luz zaworowy jest nawet ciasny, którego nie słychać, bo no, większe skutki w silniku są niż na przykład taki luźniejszy zawór, który no, w tym momencie objawia się jakimś tam cykaniem i możemy go usłyszeć i jest to nam łatwiej wychwycić niż taki właśnie ciasny.
No jasne, jasne.
Ale tak jak producent mówi, stosujemy się do tego, żeby przeprowadzać taką regulację zaworów, tak jak tutaj w tym silniku 140 tysięcy kilometrów i tego się trzeba trzymać.
To nie jest bardzo kosztowne, natomiast pamiętajcie, możecie sobie zrobić duże kuku, jeżeli to zostanie zaniedbane. Jaki może być najgorszy skutek?
Najgorszy skutek jest taki, że mogą być upalone gniazda zaworowe, no, czyli do remontu głowica. Czasami w takim wypadku taniej wychodzi nawet wymienić taką głowicę niż ją remontować.
Więc jak widzicie, no regulacja luzów zaworowych to jest tam paręset złotych, naprawdę zrobi to każdy dobry serwis bez problemu, natomiast można sobie narobić niepotrzebnych kosztów, czyli zawory mamy ok, mówisz, że są za ciasne wszystkie, no 50, 100 tysięcy zrobione, prawie 50 tysięcy od poprzedniej regulacji, czyli i tak dużo wytrzymał. Łańcuszek rozrządu, powiedz mi, oglądaliście jak wyglądał?
Łańcuszek rozrządu widać, że jest napinacz już wysunięty dosyć, dosyć mocno, także no, nadaje się do wymiany już przy tym przebiegu, tak.
Czyli już jest naciągnięty.
Tutaj przy tej operacji regulacji zaworów tak naprawdę byłoby grzechem nie wymienić ten łańcuch.
Czyli to jest taka operacja must have.
Raczej tak, ze względu na to, że po prostu unikniesz kosztów, powiedzmy, na przyszły sezon, tak? Bo byłoby bez sensu zostawić teraz ten łańcuch, a za pół roku się spotkać na samą wymianę łańcucha rozrządu, jak po prostu nie będzie trzeba regulować zaworów.
Więc o to chodzi.
Także przy okazji drugiej regulacji zaworów, tak jak w Twoim przypadku tutaj przy tym silniku, no konieczne jest wymiana tego łańcucha.
Mhm. Jasne, jasne, rozumiem. No tu do gaźniku przejdziemy sobie za chwilę, zobaczymy. Natomiast tutaj jeszcze z tego, co mówiłeś, wspominałeś, dochodzą uszczelki. Pamiętajcie, największy grzech, największy wróg każdego silnika, czyli co? Czyli silikon, tak?
No niestety, często się to pojawia. Producent stosuje w niektórych miejscach silikon, zazwyczaj na tych półksiężycach, gdzie pojawiają się wycięcia od frezów na wałki rozrządu. Tam producent zawsze stosuje
Czyli może być sytuacja, że w motocyklu gdzieś ten silikon występuje, natomiast klejenie całej uszczelki po całej pokrywie to jest...
tak. Nie jest to wskazane. Generalnie, jeżeli zastosujemy pastę uszczelniającą, bo to nie jest dokładnie silikon, ale pastę uszczelniającą w tych miejscach, to tak, tutaj producent, tak jak serwis manual też mówi, że ma się to pojawić, ale generalnie składamy to na nowej uszczelce.
Mhm. Jasne. Są. Ok, jesteśmy, jak widzicie, przy stole z gaźnikami. Gaźniki, tak jak Wam wspominałem przed chwilą, można zrobić na dwa sposoby, czyli można oddać do mechanika, który Wam je przepłucze z góry, przedmucha kompresorem, później spróbuje zsynchronizować, powie, że są zrobione, a można je faktycznie zrobić, czyli Artur, rozebrać kompletnie do ostatniej śrubki. Z tego co widzę, trzy miseczki, zobaczcie, listwa gaźnikowa jest, natomiast tu są dwie miseczki, a w nich jest no, zylion części, zylion części, zylion zaworków, są pokrywy, są komory pływakowe, także wszystko jest luzem. Zobaczcie sobie zresztą to z bliska, jak to wygląda.
Tak, generalnie mamy tutaj gaźniki rozebrane na części pierwsze, sprawdzone są membrany, czy nie są nigdzie popękane, jak wyglądają sprężyny, jak wyglądają dysze składu mieszanki, czy nie jest gdzieś zaostrzona, czy uszkodzona, uszczerbiona, brudna. Tak samo wszystkie o-ringi, które są bardzo ważne przy składach, czy w komorach pływakowych, zaworki iglicowe, dysze przeczyszczone wszystkie, sprawdzone komory pływakowe, czy nie jest któryś dziurawy i tak dalej. Jeżeli mamy gaźniki już rozebrane, wyczyszczone, musimy przeprowadzić regulację poziomu paliwa w pływakach. To robimy jeszcze tutaj na stole, składamy, napełniamy paliwem, regulujemy te poziomy paliwa w pływakach. Potem oczywiście składamy całe gaźniki i trafiają one do motocykla. Pierwsze odpalenie motocykla, zagrzanie go, no i oczywiście synchronizowanie. To jest taka operacja podstawowa. Często ludzie myślą i dzwonią do nas, pytają się, ile kosztuje synchronizacja gaźników. I oni myślą, bo motocykl coś tam przerywa, coś nie działa. Tak, i synchronizacja gaźników i czy to już pomoże?
Zróbcie mi synchronizację.
No niestety nie. Zazwyczaj jest tak, że po prostu sama synchronizacja gaźników to jest tylko wyregulowanie ich, ale to nic nie daje. Jeżeli na przykład jeden gaźnik ma zatkaną dyszę, to ten motocykl na pewno po synchronizacji nie będzie współpracował, nie będzie działał. Także rozbieramy całe gaźniki, czyścimy i składamy, synchronizujemy.
Znaczy to jest taka ogólnie, powiem Wam, to nie jest pierwszy przypadek, że właśnie tak jak Artur mówi, klient przychodzi z taką operacją. Często jest tak, że ludzie wychodzą z założenia, że gaźniki to jest taka konieczna rzecz, ale w sumie to nie za bardzo potrzebna. Natomiast pamiętajcie o tym, gaźnik źle wyregulowany, uszkodzony, to motocykl po prostu nie jeździ, tak? To przede wszystkim wolne obroty, przede wszystkim wkręcanie się na obroty.
Tak. Złe spalanie i potem problemy z rozruchem, czy nawet jakimś dojazdem potem gdzieś do celu. Generalnie to też jest okresowa obsługa, a nie tak, że gaźniki robimy w momencie, kiedy już ten motocykl nam nie współpracuje z nami. Także często też klienci do nas dzwonią na wiosnę, a bo już mi motocykl nie odpala przez zimę, coś tam trzeba zrobić, przypuszczam, że trzeba synchronizować te gaźniki. No nie, to nie synchronizować. Generalnie jeżeli obsługujemy raz na 2-3 lata gaźniki, to nie powinniśmy mieć żadnych problemów z tymi gaźnikami.
Znaczy najważniejsza chyba jest czystość tak naprawdę.
Tak.
Czystość tych elementów, no i jak widzicie, zobaczycie na zdjęciu zaraz, no tych elementów to jest po prostu mnóstwo, tak? One są malutkie, każdy z nich ma swoje zadanie i jeden niedziałający element wpływa na pracę wszystkich innych, także pamiętajcie o tym. Synchronizacja to jest tylko i wyłącznie środek doraźny, natomiast najczęściej i tak, jak mówisz, nie pomaga, także trzeba tą listwę wyciągnąć, dokładnie ją przede wszystkim wyczyścić i później dopiero bawić się od podstaw naprawą, regulacją, żeby ta eksploatacja była bezproblemowa. Powiedz mi jakieś takie, bo często mówią, że na przykład płukanki, jakieś dodatki do paliwa, to niby czyści gaźniki też.
Generalnie tak, dyszę główną na pewno jest to w stanie przeczyścić, ale na przykład nie pomoże nam to w momencie, kiedy mamy uszkodzony o-ring i w tym momencie już mamy lewe powietrze w gaźniku, także jeżeli motocykl powiedzmy ma tylko przytkaną taką dyszę, to taki środek doraźnie jest w stanie nam pomóc, ale uważam, że to jest tak jak pianka do opon.
No nie, no jasne.
Możemy ją użyć, ale powinniśmy się udać do wulkanizatora.
Więc o to właśnie chodzi.
Tak samo z gaźnikami. Może nam to pomóc, ale powinniśmy się udać do mechanika, żeby je kompleksowo.
Artur, przyczyny jakieś takie jak najszybciej zdiagnozować, ja mówię wolne obroty. Jeżeli skacze nam na wolnych obrotach, już wiadomo, coś jest nie tak.
Tak, jeżeli motocykl ma na przykład utrudniony rozruch, czy to na zimnym silniku, czy na ciepłym, nie wszystkie na przykład kolektory grzeją nam się odpowiednio równomiernie, to też widzimy, że któryś gaźnik, na przykład jeżeli w takim czterocylindrowcu kultura pracy na ucho, powiedzmy, kogoś niedoświadczonego nie jest w stanie wychwycić tego, no to zawsze można sobie delikatnie wspomóc tym, że ręką dotykamy kolektor, jeżeli któryś jest zimniejszy, no to wiemy, że ten gaźnik nie współpracuje z nami tak jak powinien. Jakieś problemy, na przykład tak zwana dziura w gazie, próbujemy przyspieszyć na którymś wyższym biegu, a on po prostu się dławi, zastanawia się ten motocykl, czy on chce pojechać, czy nie chce pojechać.
Dziura w gazie.
Nierównomierna praca, czy po prostu zbyt wolne opadanie na nasze obroty biegu jałowego.
To takie upierdliwe to jest strasznie.
Upierdliwe, tak, dokładnie. My próbujemy tutaj zredukować biegi, zwolnić, a motocykl czujemy, że jeszcze gdzieś tam coś nam ciągnie.
Jasne.
Także generalnie takie objawy powinny już nam wskazywać, że coś z tymi gaźnikami się dzieje i w tym momencie taka obsługa gaźników, Rozebranie ich, wyczyszczenie powinno pomóc.
Jasne, natomiast pamiętajcie, niektóre problemy są tak jak spadanie obrotów jest upierdliwe, natomiast niektóre wpływają na bezpieczeństwo. Wyobraźcie sobie, że lecimy po trasie, wyjeżdża ekipa, jedziecie pierwsi, za wami jedzie kilku motocyklistów, wyjeżdżam na lewy pas, żeby wyprzedzać, w tym momencie łapię dziurę przez gaźnik, który olałem gdzieś tam przed sezonem, łapię dziurę w gazie, motocykl w tym momencie mi się dusi, wszyscy moi koledzy stoją już na lewym pasie, a z naprzeciwka jadą auta. Wyobraźcie sobie taką sytuację, więc jak widzicie, taka pierdoła, jeden z tych elementów, który zawodzi, wpływa bezpośrednio na wasze bezpieczeństwo. Nie warto oszczędzać, pamiętajcie, zawsze o tym mówię. Jeżeli trzeba zrobić, motocykl nie jest tanią zabawką, pamiętajcie, że jeżdżenie na motocyklu to jest jedno, natomiast dbanie o ten motocykl to jest drugie i to również jest obowiązkowe. Także jak widzicie, gaźniki tu chłopaki składają moje do kupy, mówią, że wszystko jest na szczęście ok, także ja się bardzo cieszę, 100 tysięcy zrobione, myślę, że zrobią jeszcze?
Spokojnie, wyglądają naprawdę bardzo dobrze i ktoś o nie dbał, także tutaj naprawdę <laughs> no, poprzedni właściciel tutaj dużo, dużo ukłon dla niego, bo były dbane, były też serwisowane regularnie, dlatego tak przy 100 tysiącach dobrze wyglądają.
I to nie byłem ja. <laughs> Tak, no. Znaczy one, wiem sam, że przy 50, jak ja go kupowałem, miał 40 parę, one były to dopiero co robione, natomiast ja z tego co pamiętam, to jak czasem, od czasu do czasu wlewam mu ten dodatek do czyszczenia gaźnika, natomiast...
To też pewnie pomaga, ale znam takie przypadki, że gaźniki mają po 40-50 tysięcy i nie da się ich rozebrać po prostu, bo są już...
Czyli to może być też kwestia paliwa, to może być też.
Myślę, że duży ma wpływ warunki atmosferyczne na przykład. Jeżeli motocykl jest z Anglii, no to te gaźniki na przykład są tragiczne.
Tam to w ogóle
No nie da, są śruby skorodowane, po prostu nie da się rozebrać.
To jest najgorsze.
Tutaj duży wpływ ma jakby warunki atmosferyczne i to jak dbamy o motocykl, czy go czyścimy, też czy go myjemy z zewnątrz, czy dużo jeździmy w niepogodę, nazwijmy tak.
Jasne, jasne. No jak widzicie, tyle jeżeli chodzi o gaźniki. Podsumowując, jak widzieliście, Artur opowiedział wam w zasadzie, no on tu jest fachowcem, nie ja tu tylko i wyłącznie patrzę i oglądam, co się tu dzieje. Tak jak mówiłem, ja nie mam takich umiejętności, żeby w tym sam grzebać. Pewnie to nie jest jakieś super trudne, natomiast pamiętajcie, jeżeli się na tym nie znacie, dajcie do dobrego serwisu, żeby to zrobili ludzie, którzy się znają na robocie. Przy okazji pewnie znajdą, co jeszcze jest do roboty. Widzieliście zawory za ciasne, płytki będą wymieniane, rozrząd, łańcuszek będzie wymieniony, uszczelki. Pamiętajcie, ten temat uszczelek, o którym Artur tutaj mówił, czasem stosuje się silikon, nawet producent czasem stosuje silikon, natomiast nie bawimy się w akcję typu uszczelka jest pęknięta, to nawalę tam silikonu i będzie dobrze. Nie, tak się nie bawimy. Pamiętajcie, jeżeli inwestujecie w serwis motocykla, to zróbcie to od A do Z, czyli jeżeli coś jest jeszcze do zrobienia, to nie mówcie dobra, zrobimy następnym razem, odłożymy, tylko robimy wszystko za jednym razem, czyli jeżeli robimy zawory, wymieniamy, tak jak Artur wspominał, wymieniamy łańcuszek. Jeżeli wymieniliśmy łańcuszek, wymieniamy uszczelkę pod pokrywką, jeżeli składamy pokrywę zaworów, to robimy to na nowej uszczelce. Pamiętajcie to, tu nie warto oszczędzać, może być sytuacja taka, że ja zapłacę tutaj za serwis, a za 2-3 miesiące okaże się, że ta uszczelka pokrywy zaworów, ona jednak gdzieś tam się podwinęła, już gdzieś była stara, skorodowana i zacznie mi ciec olej, tak? Tak samo w przypadku gaźników, gdzieś tam Coś zostanie zapomniane, przepatrzone, ja powiem, żeby czegoś tam nie robić. Czy króćce będą popękane? Nie, ten problem do Was zawsze wróci. Problemy z motocyklem są jak bumerang. One zawsze wracają, tylko prędzej lub później i o ile one wrócą, kiedy będziecie w garażu i znajdziecie tam plamę oleju, to nie ma problemu. Ale wyobraźcie sobie, że jesteście 1000-2000 km od domu i tam macie tą plamę oleju spod silnika i wtedy dopiero robi się kłopot. Jak widzicie, mój motocykl stoi na serwisie, stoi tu jeszcze parę dni pewnie, żeby chłopaki go na spokojnie poskładali. Za oknem jest dalej metr śniegu, także tu absolutnie nikomu się nie spieszy. Plastiki są w spawaniu, tak jak mówiłem, czyli część druga, serwis motocykla zostanie zakończony, motocykl zostanie mi przez serwis AP-moto odwieziony pod sam dom przez ten śnieg, także to jest w ogóle rewelacja dla mnie, że chłopaki wożą pod sam dom, wrzucają mi go do garażu, ja po prostu zamykam tylko bramę i święty spokój. Tyle jeżeli chodzi o serwis. W trzeciej części przejdziemy sobie do klejenia owiewek, do zmiany wizualnej całego motocykla, bo tutaj mam pewien fajny pomysł na ten motocykl, jak będzie wyglądał, ale o tym w odcinku numer 3. Dzięki za uwagę, jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, kontakt do Artura wam oczywiście zostawię pod filmem, jeżeli chcielibyście skorzystać z jego usług, oczywiście ja serdecznie polecam. Tyle, dzięki za uwagę, lewa w górę, hej, na razie.